Panie pośle, zasadniczo moglibyśmy zacząć od pytania, co tam panie u Chińczyków, z tym, że kierunek geograficzny, gdzie akurat pan wykonuje swoje obowiązki, jest trochę inny, przeciwny wręcz.
Wejdę słowo jednak, Chiny ostatnio ratowały Hiszpanię, gdy chodzi o obligacje. Teraz ratują szwedzkie firmy, takie klejnoty w tej koronie Królestwa Szwecji, gdy chodzi o gospodarkę. Także no, Chiny są obecne w Europie i pewnie będą coraz bardziej.
Zgadza się, są głównym rozgrywającym na świecie, jeżeli chodzi o wychodzenie z kryzysu gospodarczego, ale zajmijmy się może otoczeniem zewnętrznym Polski, tym najbliższym, czyli właśnie jeżeli chodzi o Unię Europejską. Ponad 2 lata temu wybuchł wielki kryzys gospodarczy. Przekształcił się, jeżeli chodzi o Europę, w wielki kryzys zadłużeniowy. I jak w tej chwili wygląda z Pana punktu widzenia, z Pana perspektywy ocena, w jakim momencie walki z kryzysem w Europie znajdujemy się? Tu myślę oczywiście w kontekście związków Polski z Unią Europejską, w kontekście na przykład kontaktów handlowych. Czyli na ile ten kryzys został opanowany, a na ile tkwimy w nim jeszcze?
No, z całą pewnością jesteśmy w epicentrum kryzysu. To jest kryzys pełzający. Nie można powiedzieć, że on będzie trwał jeszcze 2 miesiące czy 2 miesiące i 3 tygodnie. To zależy od wielu czynników. W tej chwili ci optymiści, którzy odtrąbiali koniec kryzysu, no, mogą wejść pod stół i to odkrzykiwać. Ostatnie wiadomości, kolejna transza pomocy dla Grecji. Kraje Półwyspu Iberyjskiego, które no też będą wyciągać, już wyciągają rękę po pomoc. My nie mówimy o abstrakcji, panie redaktorze, pan doskonale o tym wie. Myślę, że też to telewidzowie wiedzą, że polski podatnik już wyciągał z nie tak wcale głębokiej kieszeni pieniążki, aby ratować Irlandię, wyciągał, żeby ratować Grecję, bo polska pomoc państwowa tam już poszła. W związku z tym to nie jest jakaś abstrakcja, nie mówimy o kwestiach egzotycznych, mówimy o rzeczach, które nas dotyczą bezpośrednio, nie tylko dlatego, że dzisiaj gospodarka jest jak domino, że to, co się dzieje w Atenach, tak naprawdę no, za chwileczkę będzie skutkować pewnymi działaniami u nas. No, jeżeli ktoś, mówiąc metaforycznie, na giełdzie w Nowym Jorku kichnie, to my będziemy mieć katar. Z całą pewnością tu jedna zasadnicza kwestia, to mówiłem ostatnio na paru wykładach, mianowicie Ameryka jest bardziej, użyłbym słowa flexible, bardziej elastyczna, gdy chodzi o radzenie sobie z kryzysem, niż Europa. To znaczy jednak, jak się wydaje, Amerykanie, choć to czasem skutkuje Na przykład wzrostem bezrobocia, ten rynek pracy tam jest bardziej labilny, dużo bardziej labilny niż w Europie, potrafią z tego kryzysu trochę lepiej wychodzić. Europa tu jest bardziej konserwatywna w tego słowa znaczeniu. No pytanie o Polskę. No Polska tak naprawdę, rząd ma świetne samopoczucie, jest znakomity, gdy chodzi o propagandę. Słyszymy o różnych wyspach, zielonych czy innych, natomiast w praktyce widać wyraźnie, że sytuacja gospodarcza w Polsce jest dobra przed wyborami, zaczyna być fatalna po wyborach, kiedy już można społeczeństwu powiedzieć prawdę i uzasadnić no, przekręcanie śruby, zaciskanie pasa. Na pewno mamy do czynienia jednak z pewną biernością polskiego rządu, który odkłada pewne działania i to już wyraźnie widać.
A propos bierności. Mówi się o solidaryzmie europejskim, o tym, żeby pomagać narodom, które mają problemy finansowe, jeżeli chodzi zwłaszcza o finanse publiczne. Panie pośle, jak Polska powinna się zachować? Czy powinna z jeszcze większą ofertą pomocową wystąpić niż to, co do tej pory w kontekście na przykład Grecji?
No nie żartujmy. Ustawmy tę sytuację w konkretnych realiach. Polska, będąc co prawda, o czym mówiłem wcześniej, szóstym co do wielkości krajem członkowskim Unii Europejskiej, jest jednocześnie jednym z pięciu najbiedniejszych krajów członkowskich Unii, obok Rumunii, Bułgarii, Litwy i Łotwy. W związku z tym to my powinniśmy walczyć, aby ten kawałek tortu z Funduszu Spójności był dla Polski jak największy. I to nam, powiem słowo może niepopularne, ale należy się ta pomoc. Mówię to w kontekście tego, co się dzieje w tej chwili, gdy chodzi o przymiarki pod kątem nowego siedmioletniego budżetu Unii Europejskiej. Mamy do czynienia z tendencją pewnej renacjonalizacji składki członkowskiej, a więc kraje, które są płatnikami netto, które dają najwięcej do wspólnej kasy Brukseli, typu Niemcy, Francja, Holandia, Szwecja, także Wielka Brytania, która no, mimo rabatu brytyjskiego, który walczyła pani Margaret Thatcher przy wchodzeniu, przy traktacie z Maastricht. Tutaj zrobię nawias, ten swoistym paradoksem, że pan, ja, ci, którzy nas oglądają, będąc podatnikami biednego kraju, płacimy część składki członkowskiej Wielkiej Brytanii. No to jest paradoks, ale to jest prawda. To sobie walczyła słynna Iron Lady Margaret Thatcher, która Nie poddała się takiemu terroryzmowi medialnemu ówczesnej jeszcze wtedy EWG, walczyła o interes własnego kraju, groziła tym, że Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej w ogóle nie wejdzie do tej nowej z EWG tworzonej Unii Europejskiej. No i potrafiła wywalczyć właśnie znaczącą obniżkę składki członkowskiej dla tego kraju, ale tą różnicę między tym, co Wielka Brytania powinna płacić, a tym, co płaci, tą różnicę płacą pospołu wszystkie pozostałe kraje członkowskie Unii Europejskiej, także te wchodzące do Unii, w tym także Polska. Na tym polega paradoks, na tym polega w pewnym sensie wielkość Margaret Thatcher, która potrafiła, walcząc o własny interes narodowy, tak tę sprawę załatwić. Z całą pewnością mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której państwa najbogatsze, no owszem, płacą, ale chcą jak najwięcej z tego, co dają, wziąć z powrotem. W jaki sposób? Poprzez przesunięcia w ramach budżetu unijnego, a więc mówiąc publicystycznie w skrócie, mniej na Fundusz Spójności, który jest przeznaczony na wyrównanie poziomów między biednymi a bogatszymi regionami, landami, województwami w Unii Europejskiej, a zwiększenie na przykład tych kranów budżetowych w Unii, które są de facto konsumowane przez kraje najbogatsze. Myślę tutaj o badaniach naukowych, o nowoczesnych technologiach. To jest w pewnym sensie instrument, to jest w pewnym sensie pretekst do tego, żeby tę składkę członkowską do Brukseli niemiecką, francuską, brytyjską, holenderską, szwedzką z powrotem odzyskać. Jest, wie pan, paradoksem, mało kto o tym wie, ale to warto podkreślać, że Polska, będąc biednym krajem, jest płatnikiem netto w trzech obszarach. W tym, uwaga, siódmy program ramowy badania naukowe, a więc biedne polskie, biedne jak mysz kościelna, polskie uczelnie prywatne i państwowe, mówiąc metaforycznie, muszą finansować bogatym uniwersytetom brytyjskim różnego rodzaju projekty. Na tym to polega. W roku 2010 właśnie w tym obszarze Polska więcej dawała z tego tytułu do składki członkowskiej w ramach tego siódmego programu ramowego, niż stamtąd brała. Dwa inne programy, gdzie Polska też była płatnikiem netto, to program nawigacji satelitarnej Galileo oraz, co znowu jest paradoksem, Polska, kraj bez autostrad, więcej dawała na TNT, sieci transgraniczne w postaci autostrad i szlaków kolejowych łączące różne kraje w Unii Europejskiej i stamtąd brała. Co znowu jest kolejnym paradoksem, ale warto o tym wiedzieć, ponieważ my jesteśmy taką propagandą karmieni, że Polska otrzymuje najwięcej z krajów członkowskich nowej Unii. No chwileczkę, najwięcej owszem, Tyle, że w sensie środków, które dane państwo otrzymuje, ale już per capita na głowę mieszkańca, co jest bardzo ważne, otrzymujemy najmniej ze wszystkich krajów członkowskich nowej Unii, a więc mniej niż Czechy, Węgry, Słowacja, Litwa, Łotwa, Estonia czy Bułgaria i Rumunia. To taka pierwsza uwaga, a po drugie to jest kwestia jeszcze wykorzystania tych pieniędzy, bo na papierze to gra, ale przy tym nowym systemie rozliczeniowym unijnym, gdzie przedłużono o 2 lata możliwość wykorzystania środków, my dopiero będziemy wiedzieli w 2016 roku, bo 2013 plus 2 lata zamknięcia systemu tego budżetu środowiskowego Unii, rozliczenia się z tym, dopiero w 2016 roku będziemy wiedzieli, ile tych pieniędzy wykorzystaliśmy. A tutaj no, są z tym problemy i uwaga, pretekstem dla najbogatszych krajów członkowskich Unii Europejskiej, aby Polsce, aby nowej Unii, w tym Polsce dać mniej pieniędzy, jest to, że te nowe kraje członkowskie sobie nie radzą z wykorzystaniem tych pieniędzy. Polska jest oceniana jako kraj, który w wielu obszarach sobie nie radzi.